Cześć, tu Dominika i witam Was po świętach w jeszcze lekko świątecznej atmosferze na naszym kanale Gdzie zjeść na Śląsku. Mam nadzieję, że wypoczęliście, nabraliście sił na nowe wyzwania oraz na nowy, mamy nadzieję lepszy nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na YouTubie działamy już rok, nie, to będzie już ponad rok, tak, dokładnie ponad rok, bo działamy od listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, no i za nami już pięćdziesiąt filmów, dokładnie, ten będzie pięćdziesiąty pierwszy, filmów, e, pokazujących Wam miejsca, do których warto się udać, żeby zamówić coś dobrego, albo, jak pokazał nam niestety ten rok, e, miejsca, z których warto to jedzenie zamówić. E, oprócz oczywiście YouTube'a jesteśmy też na Instagramie, na Facebooku, gdzie może nawet i prężniej działamy, gdyż tam też ukazuje się wiele recenzji, gdyż nie wszystko nagrywamy. Także, e, jeśli nas tam jeszcze nie śledzicie, to gorąco Was tam również zapraszam. Wszystkie odnośniki znajdują się w opisie poniżej tego filmu. Ale do brzegu. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy, e, opowiedzieć Wam o najlepszych według nas daniach dwa tysiące dwudziestego roku. Am, dokładnie przejrzeliśmy nasz cały materiał, a było tego ogrom. E, no i stworzyliśmy nasz własny, subiektywny ranking, e, najlepszego jedzenia gdzie? No oczywiście na Śląsku, e, które podbiło nas, nasze kubki smakowe i które, nie żartuję, śni się nam praktycznie do dzisiaj po nocach. Oczywiście łatwo nie było, e, bo w tym roku zjedliśmy znacznie więcej dobrych potraw niż dzisiaj Wam zaprezentujemy, ale szczerze mówiąc, no wtedy musielibyśmy stworzyć ranking co najmniej pięćdziesięciu potraw, a na to nie mamy tyle czasu, no i też de facto nie chodzi o to, y, w podsumowaniach typu, e, najlepsze z najlepszych, prawda? A więc specjalnie dla Was stworzyliśmy ranking szesnastu najlepszych pozycji, które spokojnie, z ręką na sercu możemy określić mianem The Best of Gdzie zjeść na Śląsku. E, w zestawie tym pojawią się zarówno dania restauracyjne, fine diningowe, jak i, uwaga, street foodowe, bo jak doświadczenie nam pokazuje, no to uliczne jedzenie stoi teraz bardzo dobrym produktem. No a więc co? Zapraszamy, no i życzymy oczywiście pysznego oglądania. Na pozycji szesnastej ląduje krem z dyni muszkatołowej serwowany z mlekiem kokosowym i kandyzowanym imbirem, które podało nam umami podczas tegorocznego festiwalu Fine Dining Week. Zupy kochamy, a już szczególnie zupy kremy, ale ta konkretnie naprawdę podbiła nasze kubki smakowe.
Takiej wersji kremu z dyni jeszcze nie jedliśmy. Był lekko słodki, lekko pikantny, no po prostu przepyszny. Wyjątkowości tego, temu daniu na pewno nadał też wystrój i atmosfera lokalu, w którym go jedliśmy. Umami to jedna z piękniejszych restauracji, w której byliśmy. Naprawdę mocno polecamy. Miejsce piętnaste to creme brulee, ale uwaga, nie jest to deser. Są to kacze wątróbki serwowane z lodami poziomkowo-musztardowymi, konfiturą z czerwonej cebuli i brioszką od restauracji Boskiej w Gliwicach. Jedząc tą przystawkę poczuliśmy się naprawdę bosko. Różne struktury, różne faktury, smaki idealnie do siebie tutaj pasowały. No i dla nas największe zaskoczenie tutaj to lody poziomkowo-musztardowe, które wprawiły nas w istny zachwyt. Była to dla nas przystawka idealna. Numer czternaście należy się carpaccio z łososia serwowanym w Prodige Nero. Co prawda Prodige Nero już nie istnieje. Od września tego roku na jego miejsce powstała nowa restauracja, restauracja porcelanowa z jeszcze bardziej podobną, wyszukanym menu, ale i tak nie możemy zapomnieć o tej fantastycznej, no i jak widzicie dość czasochłonnej w przygotowaniu kompozycji. Wspaniały smak pysznego carpaccio, które cieszy kubki smakowe, jak i oko. Być może podobne smaki znajdziemy w Porcelanowej. Sprawdzimy to dla Was w nowym, nadchodzącym roku. Obiecujemy. Miejsce numer trzynaście należy się krewetkom Black Tiger serwowanych z czosnkiem, pietruszką i oliwą między innymi od Modro Restaurant. A w tym roku jedliśmy w ogóle wiele potraw z owocami morza, ale te krewetki były wyjątkowe. Jeszcze dobrze nie zagościły na naszym stoliku, a już wokół roznosił się ich fantastyczny aromat. No i jak widzicie w kompozycji, no i też w smaku cudo. No i jak widać, Modro radzi sobie nie tylko dobrze z kuchnią europejską, ale i owoce morza całkiem nieźle im wychodzą, także jak będziecie w pobliżu, koniecznie wpadnijcie. Miejsce numer dwanaście należy do potrawy, którą zamówiliśmy na wynos, a był to tatar z łososia z ogórkiem, serkiem Philadelphia, imbirem, piklami od katowickiej restauracji Taipan Oriental Touch and Taste. I było to kolejne zaskoczenie, ponieważ nie spodziewaliśmy się, że danie, które zjemy na wynos, tak podbije nasze kubki smakowe. Co prawda kompozycja lekko uległa zdeformowaniu w czasie podróży do naszego domu, ale i tak jak widzicie wyglądała smakowicie, ale tak naprawdę to jej smak nas oczarował. Tatar w połączeniu z serkiem, imbirem i piklami to coś, czego jeszcze nie próbowaliśmy, a co smakuje naprawdę wyjątkowo. Radzimy zamówić i przekonać się samemu.
Miejsce jedenaste to stek z kalafiora serwowanego z puree, uwaga, z białą czekoladą, um, podawanego przez Modro City podczas tej edycji Restaurant Weeku. No i to danie naprawdę było idealne. Stek z kalafiora w połączeniu z tym sosem z białej czekolady to był strzał w dziesiątkę. Gdyby nikt nie patrzył, to naprawdę z chęcią wylizalibyśmy talerz. Szkoda, że tej pozycji nie ma na stałe w Modro. Niestety, ale może kiedyś się jeszcze pojawi. Pierwszą dziesiątkę otwiera burger Ohio serwowany w Lava Burger. W Lawie jedliśmy parę razy, byliśmy też na otwarciu lokalu na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy faktycznie kilka kwestii wymagało lekkiego dopracowania, ale właściciele wzięli, wzięli sobie do serca nasze rady, nasze jak i innych osób zaproszonych na to otwarcie. No i teraz Lava Burger to naprawdę burgery petarda. Nam do gustu przypadł szczególnie burger Ohio, ale też i Kentucky jest całkiem niezły, zapamiętajcie. W lokalu namawiamy do spróbowania ich kultowego Yellowstone Lava Burger, który naprawdę robi wielkie wrażenie. Numer dziewięć to nie konkretna pozycja, ale miejsce, a miejscem tym jest Bułkens. No w tym rankingu nie mogło zabraknąć Bułkensa, który de facto co roku pojawia się u nas bardzo wysoko, jeśli chodzi o wszelkie podsumowania. I tutaj nie polecimy Wam nic konkretnego z jednego prostego powodu. Tutaj wszystko jest mega pyszne. Oczywiście, jeśli nie próbowaliście niczego, to radzimy zacząć od szarpanych klasyków z wieprzowiną, ale też i kura, i pozycje wege są świetne. Poza tym sałatki, pancake'i, desery, szczególnie tiramisu. To jest również must have w Bułkensie, koniecznie, koniecznie próbujcie. Numer osiem to grillowane macki ośmiornicy serwowane w katowickim Terra Mare. W tym roku odkryliśmy miejsce na Śląsku z fantastycznymi owocami morza, no i jest to właśnie wspomniane Terra Mare, mieszczące się przy ulicy Roździeńskiego. Po raz pierwszy próbowaliśmy tutaj ostryg, bardzo ciekawe doświadczenie, ale tak de facto to, co skradło nasze serce, a raczej kubki smakowe, no to grillowane macki z ośmiornicy. Idealne, chrupiące, z fajnymi dodatkami. Jak na ośmiornicę, to tylko tutaj, naprawdę. Warto również dodać, że zjecie tutaj homara, którego sami możecie sobie wybrać z akwarium. Na miejscu numer siedem ląduje ramen, a tak w zasadzie tantanmen ramen od katowickiego Oh My Ramen. Dla nas jest to jedna z najlepszych ramenowni na Śląsku. Oh My Ramen ma zarówno opcje wege, jak i mięsne, które zmieniają się sezonowo. No i nam szczególnie do gustu przypadł właśnie ich tantanmen na wywarze drobiowym z wołowiną. Była to duża, syta i bardzo aromatyczna porcja przygotowana praktycznie na naszych oczach. Jako ciekawostkę dodamy, tak w sekrecie, że mają przepyszne pierożki gyoza. Spróbujcie zwłaszcza tych z wołowiną i wieprzowiną, petarda. A na rameny, no to koniecznie oczywiście do Ohmaj Ramen. Miejsce szóste należy do hot doga Chicago Style od Ino Hot Dog. Nigdy nie przypuszczalibyśmy, że w tym rankingu może znaleźć się hot dog, jako że był to zawsze jeden z naszych ostatnich wyborów, jeśli chodzi o jedzenie street foodowe, a tutaj proszę, wskoczył aż na szóstą pozycję. Jest to solidna porcja zapakowana w bułę z makiem z dodatkiem domowych sosów i oryginalnej soli selerowej. Ino Hot Dog to na szczęście nie tylko food truck, swoją stałą miejscówkę mają na ulicy Mariackiej, a więc poza sezonem food truckowym wbijajcie tam, koniecznie nie pożałujecie. Miejsce numer pięć to lody z palonego masła podane scramble z masła w scenie kulinarnej Art w Bytomiu. Takie lody bez kozery moglibyśmy jeść codziennie. Deser został przygotowany na naszych oczach podczas zorganizowanego wydarzenia, które odbywało się na łące obok restauracji. Fantastyczne wydarzenie, ale jeszcze bardziej fantastyczne smaki. Te lody urzekły nas w sumie dość prostymi składnikami, a jednocześnie fantastyczną i spektakularną metodą produkcji w ciekłym azocie. Smak nie do podrobienia. Lepszych lodów jeszcze nie jedliśmy. Nawet we Włoszech takich nie mają, uwierzcie. Szkoda, że jak na razie nie ma ich na stałe w karcie, ale kto wie. Miejsce numer cztery należy się pierożkom z baraniną od katowickiej Tatiany. Było to jedno z naszych największych zaskoczeń tego roku. Nie przepadamy zarówno za baraniną, jak i jagnięciną, no z powodu specyficznego smaku, jak i zapachu. Do tych pierogów tak de facto zostaliśmy mocno namówieni przez obsługę lokalu. Zaryzykowaliśmy więc i no byliśmy oczarowani. Fantastyczne, cienkie ciasto na pierożki, no ale to wypełnienie było przepyszne, nie przypominające w smaku w ogóle dość specyficznej baraniny. I jeśli tak jak my, wy też nie jesteście fanami tego mięsa, no to z ciekawości zamówcie. E, gwarantujemy, że będziecie zaskoczeni. Dodatkowo Tatiana ma inne fajne, pyszne dania, jak na przykład tradycyjny tatar, no i my go również mocno polecamy. No i przechodzimy do finałowej trójki, czyli the best of the best of the best, gdzie zjeść na Śląsku. Ciekawi? No to zaczynamy. Miejsce numer trzy należy się deserowi o nazwie Rajskie Jabłko, serwowanego z białą czekoladą i żelką z cydru z sorbetem jabłkowo-bazyliowym od również wspomnianej przez nas wcześniej restauracji Boska w Gliwicach. Już sam opis brzmi fantastycznie. Deser trafił na naszą trzecią pozycję nie tyle za smak, chociaż był naprawdę pyszny, Ale za, głównie za intrygującą i pomysłową formę podania oraz za wkład pracy. Otrzymując ten deser, można się było poczuć lekko bajkowo, jak widzicie. Z tego co wiemy, rajskie jabłko już od jakiegoś czasu jest w karcie menu, ale zmienia swoje smaki i dodatki sezonowo. Jest zatem szansa, że będzie Was zaskakiwał jeszcze nie raz. Warto zamówić i obserwować reakcje innych. Wrażenia estetyczne, jak i smakowe naprawdę niezapomniane. Miejsce numer dwa należy się przystawce zaserwowanej nam przez Plado podczas tej edycji Fine Dining Weeku, a było to jajko z bażanta z sosem musztardowym i rukwią wodną. Plado generalnie fantastycznie gotuje i to danie, a w zasadzie ta przystawka jest tego dowodem. Niepozornie brzmiąca nazwa dania, a w smaku prawdziwa petarda. Tutaj również mamy wiele tekstur i wiele dodatków, które połączone razem stanowią danie kompletne. Plado to młodsza siostra wspomnianego przez nas wcześniej umami, a więc wystrój jest bardzo podobny, przez co dla nas to dodaje wyjątkowości potrawom. No i zazdrościmy Gliwicom tak fajnego miejsca, naprawdę. No i zdecydowanie miejsce numer jeden należy się daniu, które zaserwowała nam scena kulinarna Art w Bytomiu, a były to kopytka z kurkami podane z siedmioletnim serem z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Scena kulinarna, jak, jak widzicie, już drugi raz pojawia się w naszym rankingu, ale tym daniem naprawdę przeszła samą siebie. Jest to comfort food w czystej postaci. Nigdy nie przypuszczalibyśmy, że kopytka mogą u nas wywołać takie emocje, a tu proszę, nie pogniewalibyśmy się naprawdę, gdyby cała nasza, cała nasza kolacja zaczęła się i skończyła tym daniem. I tak wyszlibyśmy zachwyceni. Um, potrawa ta pojawiła się w jesiennym menu restauracyjnym, ale mamy ogromną nadzieję, że w kolejnej odsłonie w następnym roku również znajdzie się na nie miejsce. No i oczywiście gratulujemy kuchni sceny za stworzenie z prostego dania czegoś tak smakowitego i wyjątkowego. A więc to już wszystkie szesnaście dań, dań albo i całych menu, które według nas były najlepsze w tym dwa tysiące dwudziestym roku. Debata była długa i burzliwa, no bo tak jak powiedziałam na początku, tych dań w tym roku zjedliśmy dobrych dań, zjedliśmy naprawdę bardzo dużo, no ale musieliśmy wybrać powiedzmy tą top szesnastkę, co nie znaczy, że reszta nam nie smakowała, absolutnie nie, musieliśmy to jakoś wyselekcjonować. Też zdajemy sobie sprawę, że część z tych potraw jest obecnie niedostępna, albo z racji tego, że restauracje są zamknięte, albo też z, z racji tego, że część z tych potraw była serwowana podczas festiwali, czy to Fine Dining Weeku, czy Restaurant Weeku. Ale i tak myślimy, że Że jeśli konkretnie tych potraw nie ma w menu, to i tak w kartach menu danych lokali znajdziecie całe mnóstwo innych przepysznych pozycji, które na pewno Wam do gustu powinny przypaść. No i jeszcze na koniec taki mały bonusik. Chcielibyśmy się z Wami również podzielić konkretnie dwoma lokalami, miejscami, które w tym mijającym roku były dla nas odkryciem, a o których wcześniej niestety nie mieliśmy pojęcia. No to zaczynajmy. Pierwszym lokalem jest już dwukrotnie przez nas wspominana scena kulinarna Art w Bytomiu. Jest to fantastyczna, duża przestrzeń urządzona w stylu boho, gdzie nie tylko dobrze zjecie, ale też i zorganizujecie spotkania rodzinne czy wesela. Fajna rodzinna obsługa sprawia, że naprawdę możecie poczuć się tam jak w domu, a jedzenie? No cóż, no te dwie potrawy w naszym top o czymś świadczą. Jak tylko będzie taka okazja, wybierzcie się tam i sami przekonajcie się osobiście. Drugie miejsce może nie do końca związane jest z jedzeniem, a raczej z dobrymi trunkami i cygarami. Mowa tutaj o Caballero Aficionado Club w Katowicach, ukrytego w bramie na ulicy Kopernika. Jeszcze do niedawna był to zamknięty klub dla miłośników dobrych trunków i cygar właśnie, a dziś chętnie odwiedzany w zasadzie przez każde pokolenie. Z ręką na sercu byliśmy świadkami. Jest to wspaniałe miejsce na zgłębienie wiedzy na temat cygar oraz jednocześnie połączenia ich z dobrym trunkiem. No i nie zawsze musi to być whisky, możecie być zaskoczeni. Więcej nie zdradzimy, bo po lockdownie po prostu wpadnijcie tam i również przekonajcie się sami. No i to już wszystko w tym filmie. Serdecznie dziękujemy Wam, że byliście z nami przez ten rok. Było to dla nas całkiem nowe doświadczenie. W zasadzie montujemy, wszystko robimy od zera, także jeśli pojawiają się jakieś wpadki, to wybaczcie. Z każdym filmem, mamy nadzieję, stajemy się lepsi. Jeśli macie uwagi, to też piszcie. No, ale generalnie dajcie nam znać, jak u Was kulinarnie wyglądał ten rok. Czy byliście w tych miejscach przez nas wspomnianych, czy jedliście te potrawy, czy się zgadzacie z naszym rankingiem, a może wręcz przeciwnie, jesteśmy bardzo ciekawi. No i dajcie też znać, jak u Was generalnie wygląda teraz sprawa na wynos. Czy wspieracie gastro, czy może spasowaliście, jesteśmy bardzo ciekawi, także koniecznie dajcie wszystkim znać i dzielcie się Waszymi spostrzeżeniami w komentarzu pod tym filmem. A my żegnamy się już z Wami w tym roku. No i jak zwykle do kolejnego smacznego razu już za rok. Cześć!